Siemanko. Spawam tutaj parę dni takie rzeczy przy zaginarce, bo muszę zrobić, żeby to się łatwiej jakoś pchało, wciągało. No i zacząłem tutaj w sobotę robić i nigdy nie spawam w rękawiczkach spawalniczych, ale w sobotę gdzieś je tutaj znalazłem, bo przypomniało mi się, że mam. No i w sobotę pierwszy raz sobie założyłem. Dzisiaj w sumie drugi raz. Kurewka trąbi. Założyłem tą rękawiczkę z dziesięć minut. Kurewka trąbi. Także do tego służy klakson kurewce z kliki. Także jakby ktoś słyszał, że ktoś trąbił, to ja tu w drugi raz rękawiczkę miałem. Do tego głupiemu służy klakson. Bo choćby nawet rurę ściągnął, no to, bo od soboty robię niestety w nausznikach, więc i tak bym nie słyszał, no ale klakson jak przytrąbił, to... Także to na tyle. Kamery i majciarze w akcji. I druga sprawa jeszcze jest taka do Bostwela, do tej pospolitej męskiej dziwki. Yy, to jest taka, Bostwel, yy, ty męska dziwko, majciarzu jebany. To jak chciałeś mnie okraść, to co ty wszystkim powiedziałeś? Że co, głupi kurwa, tak? A u ciebie to mądry trąbi, czy jak to jest? Bo ja tego nie rozumiem. A w sumie teraz, yy, jak ja jednak gdzieś się ruszę, to jak muchy do gówna do mnie idziecie, no to ja to ogólnie bym chciał głupiego kurwa ominąć. Tak szczerze powiedziawszy. Byś to wytłumaczył swoim kurewkom. Jak żeś karierę zrobił na ciągnięciu lasek. Albo na wypinaniu się. No bo skoro twoje słowo jest chuja warte, tyle samo co splunąć, no to na czym ty mogłeś zrobić tą karierę? Na ciągnięciu kurwa las, laski. No i teraz otwarł klan jebanych kurewek.